Henryk Kowalski siedział w swojej małej pracowni w Krakowie, otoczony zapachem starego drewna i lakieru. Jego 60-letnie dłonie drżały lekko, gdy odkładał pędzel na stół pokryty farbą. Za oknem padał drobny deszcz, a szare niebo przypominało mu o jesiennych dniach jego młodości. Pracownia była jego świętym miejscem, gdzie przez 15 lat tworzył meble na zamówienie dla najważniejszych klientów w mieście. Jego córka Agnieszka nigdy nie wiedziała o prawdziwych rozmiarach jego biznesu, myśląc, że to tylko hobby starszego mężczyzny. Ostatnie słowa, które usłyszał od niej przez telefon, wciąż dźwięczały mu w uszach, jak dzwony kościelne. Tato, nie możesz już mieszkać sam w tym starym mieszkaniu. Agnieszka stała w drzwiach jego pracowni, ubrana w elegancki płaszcz z wełny. Jej głos był zimny i zdecydowany, a oczy unikały spojrzenia ojca. Mąż uważa, że powinniśmy cię umieścić w domu opieki, zanim coś się stanie. Henryk poczuł, jak serce ściśnięte jest w piersi, a w gardle pojawia się gorzki smak rozczarowania. Córka nie patrzyła na niego z miłością, którą pamiętał z jej dzieciństwa, ale z irytacją i niecierpliwością. Padający deszcz za oknem wydawał się głośniejszy, a ciszę przerywał tylko tykanie starego zegara na ścianie. Ale Agnieszka, ja się świetnie czuję tutaj. Henryk próbował zachować spokój w głosie, chociaż jego ręce drżały bardziej niż zwykle. Ta pracownia to moje życie, a mieszkanie tu są wszystkie wspomnienia z twoją mamą. Córka westchnęła głęboko i pokręciła głową, jakby rozmawiała z upartym dzieckiem. Nie rozumiesz, tato. Nie możemy się ciągle martwić o ciebie. Marek ma rację. Dom opieki to najlepsza opcja. Henryk poczuł, jak cały świat wokół niego zaczyna się chwiać, a ciepłe wspomnienia z dzieciństwa córki zderzają się z zimną rzeczywistością teraźniejszości. Dom opieki Jesień Życia znajdował się na przedmieściach Krakowa, otoczony wysokim murem i smutną szarą fasadą. Henryk siedział na plastikowym krześle w holu, trzymając w rękach małą torbę z najpotrzebniejszymi rzeczami. Zapach środków dezynfekcyjnych mieszał się z aromatem taniego jedzenia z kuchni, tworząc nieznośną atmosferę. Agnieszka wypełniała dokumenty przy recepcji, rozmawiając z pielęgniarką o procedurach i terminach płatności. Jej głos był profesjonalny i chłodny, jakby załatwiała zwykłe sprawy biznesowe, a nie przekazywała swojego ojca w obce ręce. Henryk patrzył przez okno na szare niebo i zastanawiał się, gdzie popełnił błąd w wychowaniu córki. Pan Kowalski, proszę się nie martwić. Tutaj będzie pan miał dobrą opiekę.
Siostra Magdalena, starsza pielęgniarka z łagodnym uśmiechem, próbowała go pocieszyć. Henryk skinął głową, ale nie potrafił się uśmiechnąć, czując ciężar w sercu. Za jego plecami słyszał, jak Agnieszka mówi do męża przez telefon. Tak, już go zostawiłam. Nareszcie będziemy mieli spokój. Słowa te uderzyły go jak policzek, a on poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Siostra Magdalena delikatnie dotknęła jego ramienia, jakby rozumiała jego ból. W tym momencie Henryk podjął decyzję, która miała zmienić jego życie na zawsze. Część druga. Pierwsza noc w domu opieki była dla Henryka koszmarem pełnym niepokoju i tęsknoty. Leżał na wąskim łóżku, słuchając chrapania współlokatora i odgłosów z korytarza. Przez małe okno wpadało światło latarni, rzucając długie cienie na ściany pomalowane na szpitalną zieleń. Myślał o swojej pracowni, o niedokończonych meblach i o klientach, którzy czekali na swoje zamówienia. Wspomnienie ostatniej rozmowy z córką wciąż paliło go w sercu jak otwarta rana. Około 3:00 nad ranem postanowił, że nie może tak żyć, otoczony obojętnością i zapachem starości. Pan Józef, jego 70-letni współlokator, okazał się niespodziewanym sprzymierzeńcem. Słuchaj, Henryk, moja córka też tak mnie tutaj zostawiła. Jego głos był pełen goryczy, ale też zrozumienia. Ale widzisz, ja się nie poddaję. Mam jeszcze swoje plany. Józef pokazał mu starą komórkę schowaną pod materacem, a w jego oczach błyszczała iskierka buntu. Nie musimy się poddawać tym, którzy nas już odpisali na straty. Henryk poczuł, jak po raz pierwszy od tygodni w jego sercu pojawia się nadzieja. Za oknem świt malował niebo w delikatne różowe odcienie, przypominając mu o nowych możliwościach. Panie Henryk, dzwonił pan Nowak w sprawie szafy. Siostra Magdalena przekazała mu wiadomość z tajemniczym uśmiechem. Henryk poczuł radość mieszającą się z niepokojem. Jego klienci wciąż go potrzebowali, ale jak miał im pomóc z tego miejsca? Siostra Magdalena, czy może pani zachować to w tajemnicy? Poprosił ją z nadzieją w głosie. Oczywiście, panie Henryk. Widzę, że to coś ważnego dla pana. Jej spojrzenie było pełne ciepła i zrozumienia. Henryk zrozumiał, że ma sprzymierzeńca wśród personelu, kogoś, kto rozumie jego potrzebę zachowania godności. W tym momencie zaczął snuć plan odzyskania kontroli nad swoim życiem. Agnieszka zadzwoniła po 2 tygodniach, ale nie po to, żeby zapytać o samopoczucie ojca. Tato, właściciel mieszkania dzwonił w sprawie czynszu. Jej głos był pełen irytacji i napięcia.
Dlaczego nie powiedziałeś, że masz problemy z płatnościami? Henryk poczuł, jak jego serce bije szybciej. To była jego szansa na rozmowę o prawdzie. Agnieszka, jeśli mogłabyś przyjechać, chciałbym ci coś pokazać. Jego głos był spokojny, ale zdecydowany. Nie mam czasu na twoje fanaberie, tato. Mąż mówi, że powinniśmy sprzedać mieszkanie. Henryk poczuł, jak świat wokół niego się chwieje, ale jednocześnie utwierdzał się w swojej decyzji o ujawnieniu prawdy. Wieczorem Henryk siedział w małym ogrodzie przy domu opieki, trzymając w rękach telefon. Deszcz ustał, a powietrze było świeże i chłodne, przypominając mu o jesiennych wieczorach z żoną. Postanowił zadzwonić do swojego prawnika, Andrzeja Kowalczyka, który od lat prowadził jego sprawy biznesowe. Andrzej, przyszedł czas, żeby ujawnić prawdę o firmie. Jego głos był pewny i zdecydowany. Panie Henryk, jest pan tego pewien? To może zmienić wszystko. Prawnik brzmiał na zaskoczonego, ale też podekscytowanego. Tak, jestem pewien. Moja córka musi poznać prawdę o tym, kim naprawdę jestem. Henryk poczuł, jak po raz pierwszy od miesięcy czuje się jak człowiek, który ma kontrolę nad swoim życiem. Część trzecia. Następnego ranka Henryk poprosił siostrę Magdalenę o możliwość spotkania z córką w prywatnej sali. Oczywiście, panie Henryk. Sala konferencyjna będzie wolna po południu. Jej uśmiech był zachęcający, jakby wyczuwała, że dzieje się coś ważnego. Henryk spędził całe przedpołudnie, przygotowując się do rozmowy, która miała zmienić jego relację z córką na zawsze. Trzymał w rękach teczkę z dokumentami, które przez 15 lat ukrywał przed rodziną. Jego serce biło szybko, a dłonie były spocone od napięcia. Wiedział, że to może być jego ostatnia szansa na odzyskanie szacunku córki. Agnieszka przyjechała punktualnie o 3:00, ubrana w elegancki kostium i z wyrazem niecierpliwości na twarzy. Tato, mam tylko godzinę. Marek czeka w samochodzie. Jej głos był zimny i zdecydowany, a oczy unikały spojrzenia ojca. Henryk gestem zaprosił ją do siadania, czując, jak serce ściśnięte jest w piersi. Agnieszka, to, co mam ci do powiedzenia, może trochę potrwać. Jego głos był spokojny, ale pełen determinacji. Córka westchnęła głęboko i spojrzała na zegarek, pokazując swoją irytację. Dobrze, ale proszę się pospiesz. Mamy jeszcze do załatwienia sprawę z mieszkaniem.
Henryk poczuł, jak po raz ostatni w jego sercu pojawia się ból z powodu jej obojętności. Agnieszka, czy pamiętasz, jak mówiłaś, że nie chcesz mojej biedy w swoim życiu? Henryk otworzył teczkę i wyciągnął pierwszy dokument. Córka spojrzała na niego z zaskoczeniem, niepewna, gdzie zmierza ta rozmowa. Tato, ja nie mówiłam. Zaczęła, ale ojciec delikatnie podniósł rękę. Pozwól mi skończyć, proszę. Jego głos był łagodny, ale pełen powagi. Przez 15 lat ukrywałem przed tobą prawdę o mojej działalności. Henryk położył przed córką dokumenty rejestracyjne firmy Kowalski Exclusive Furniture. Agnieszka spojrzała na papiery z rosnącym zdumieniem, a jej twarz zaczęła się zmieniać z obojętnej na zaskoczoną. Nie rozumiem, tato. Co to są za dokumenty? Agnieszka wzięła do ręki świadectwo rejestracyjne firmy, a jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Twój ojciec jest właścicielem jednej z najbardziej ekskluzywnych firm meblarskich w Krakowie. Henryk mówił spokojnie, obserwując reakcję córki. Przez 15 lat tworzyłem meble dla najważniejszych klientów w mieście. Lekarzy, prawników, biznesmenów. Jego głos był pełen dumy, ale bez wyrzutów. Ale dlaczego mi nie powiedziałeś? Agnieszka patrzyła na ojca z mieszaniną szoku i nieporozumienia. Bo chciałem, żebyś pokochała mnie za to, kim jestem, a nie za to, co posiadam. Henryk poczuł, jak jego serce zaczyna się otwierać po miesiącach bólu i rozczarowania. Kolejny dokument, który Henryk pokazał córce, to były faktury za ostatnie miesiące. Panie Nowak zapłacił mi 50 tysięcy złotych za komplet mebli do salonu. Jego głos był spokojny, ale w oczach błyszczała iskierka triumfu. Pani Kowalczyk z ulicy Floriańskiej zamówiła bibliotekę za 30 tysięcy. Agnieszka patrzyła na liczby z rosnącym zdumieniem, a jej twarz stawała się coraz bardziej blada. Tato, to niemożliwe. Mieszkasz w tak skromnym mieszkaniu, nie masz samochodu. Jej głos był pełen niedowierzania. Bo nie potrzebuję tego wszystkiego do szczęścia, córko. Henryk delikatnie dotknął jej dłoni, czując, jak po raz pierwszy od miesięcy między nimi pojawia się więź. Ale teraz, po tym, co mi powiedziałaś, myślę, że przyszedł czas na zmiany. Część czwarta. Tato, ja nie wiedziałam. Agnieszka patrzyła na ojca z łzami w oczach. Jej wcześniejsza pewność siebie zaczęła pękać jak kruchy lód. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Myślałam, że...
Jej głos drżał, a dłonie trzęsły się, gdy trzymała dokumenty. Henryk obserwował córkę z mieszaniną smutku i ulgi. Wreszcie widział w niej nieobojętną bizneswoman, ale jego małą dziewczynkę, która popełniła błąd. Myślałaś, że jestem ciężarem dla twojej rodziny. Jego głos był łagodny, ale pełen bólu. Ale się myliłaś, Agnieszka. Nigdy nie byłem ciężarem dla nikogo. Córka pochyliła głowę, a z jej oczu popłynęły łzy, które od dawna powstrzymywała. Marek mówił, że jesteś tylko kosztem. Agnieszka próbowała się tłumaczyć, ale jej słowa brzmiały pusto w ciszy sali. Henryk poczuł, jak w jego sercu pojawia się współczucie dla córki, która była manipulowana przez męża. Agnieszka, twój mąż nie zna mnie tak, jak ty powinnaś mnie znać. Jego głos był pełen mądrości i cierpliwości. Ale może to częściowo moja wina, że pozwoliłem ci myśleć o mnie źle. Córka podniosła głowę i spojrzała na ojca z nowym zrozumieniem. Tato, co mogę zrobić, żeby to naprawić? Jej pytanie było pełne desperacji i skruchy. Możesz zacząć od poznania prawdy o człowieku, którego nazwałaś biednym. Henryk uśmiechnął się po raz pierwszy od tygodni, czując, jak jego serce zaczyna się goić. Ile jest warta twoja firma, tato? Agnieszka zadała pytanie, które wisiało w powietrzu od początku rozmowy. Henryk otworzył ostatni dokument w teczce. Wycenę firmy przygotowaną przez rzeczoznawcę. Według najnowszej wyceny 1,5 miliona złotych. Jego głos był spokojny, ale obserwował uważnie reakcję córki. Agnieszka zaparła się o krzesło, a jej twarz pobladła jeszcze bardziej. 1,5 miliona? Jej głos był ledwie słyszalny. I przez cały ten czas myślałaś, że nie mam nic do zaoferowania. Henryk poczuł, jak jego serce wypełnia się mieszaniną triumfu i smutku. Ale pieniądze to nie wszystko, córko. Chciałem ci dać coś więcej. Swoją miłość i szacunek. Agnieszka zaczęła płakać, a jej łzy miały w sobie gorycz żalu za zmarnowane lata. Tato, jak mogę cię przeprosić za to, co robiłam? Agnieszka wyciągnęła rękę w kierunku ojca, a jej głos był pełen szczerości. Henryk delikatnie ujął jej dłoń, czując, jak po raz pierwszy od miesięcy może dotknąć córki z miłością. Przeprosiny to dopiero początek, Agnieszka. Jego głos był łagodny, ale pełen powagi. Musimy odbudować nasze relacje od nowa, na fundamencie prawdy i wzajemnego szacunku.
Córka skinęła głową, a w jej oczach pojawiła się determinacja. Powiedz mi, jak mogę ci pomóc wyjść stąd? Jej słowa były pełne desperacji i miłości. Nie chcę, żebyś wyszedł stąd dla mnie, ale dla siebie. Henryk poczuł, jak jego serce wypełnia się dumą z córki, która w końcu zrozumiała jego prawdziwą wartość. Tato, sprzedasz firmę? Agnieszka zadała pytanie, które zaskoczyło Henryka swoją bezpośredniością. Myślałem o tym, córko. Jego głos był zamyślony, a oczy patrzyły w przyszłość. Ale nie dlatego, że jestem zmuszony, ale dlatego, że chcę rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu. Córka patrzyła na ojca z nowym podziwem i zrozumieniem. Jeśli sprzedasz firmę, co będziesz robić? Jej pytanie było pełne troski i zainteresowania. Może będę podróżować, może napiszę książkę o swoim rzemiośle, a może po prostu będę cieszył się życiem. Henryk uśmiechnął się, czując, jak po raz pierwszy od lat ma wybór co do swojej przyszłości. Ale wszystko zależy od tego, czy będę mógł liczyć na wsparcie córki, która mnie kocha. Agnieszka mocno ścisnęła dłoń ojca, a jej oczy były pełne łez, szczęścia i żalu. Część piąta. 2 tygodnie później Henryk siedział w eleganckiej kawiarni w centrum Krakowa naprzeciwko potencjalnego kupca jego firmy. Pan Kowalczyk, młody przedsiębiorca z Warszawy, przeglądał dokumenty z wyrazem podziwu na twarzy. Panie Henryk, to niesamowite, co pan zbudował przez te lata. Jego głos był pełen szacunku i uznania. Henryk poczuł dumę mieszającą się z nostalgią. Firma była jego dzieckiem, ale wiedział, że przyszedł czas na puszczenie jej w dobre ręce. Za oknem kawiarni życie toczyło się swoim rytmem, a on przygotowywał się do rozpoczęcia nowego rozdziału swojego życia. Agnieszka siedziała obok niego, trzymając jego rękę i uśmiechając się z dumą do ojca. Czy może pan zagwarantować, że zachowa pan tradycyjne metody produkcji? Henryk zadał pytanie, które było dla niego najważniejsze. Pan Kowalczyk skinął głową z powagą. Oczywiście, panie Henryk. To właśnie ta tradycja i jakość sprawiają, że pańska firma jest tak cenna. Jego odpowiedź uspokoiła Henryka, który wiedział, że jego życiowe dzieło będzie kontynuowane. Czy mógłby pan zatrudnić mojego długoletniego pomocnika Stanisława? Henryk myślał o swoim wiernym pracowniku, który pomagał mu przez ostatnie 10 lat. Bez problemu. Doświadczeni rzemieślnicy są dziś na wagę złota.
Pan Kowalczyk uśmiechnął się, a Henryk poczuł, że podejmuje właściwą decyzję. Agnieszka ścisnęła dłoń ojca, dając mu znak, że jest dumna z jego wyboru. Oficjalnie proponuję panu 1 400 000 złotych za firmę. Pan Kowalczyk wyciągnął rękę w kierunku Henryka, a jego oczy były pełne determinacji. Henryk poczuł, jak serce bije mu szybciej. To była kwota, która zapewniała mu finansową niezależność na resztę życia. Przyjmuję pańską ofertę. Jego głos był spokojny, ale pełen emocji. Agnieszka uśmiechnęła się przez łzy, widząc, jak jej ojciec odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. Gratuluję, panie Henryk. To koniec pewnej epoki, ale początek nowej przygody. Pan Kowalczyk uścisnął mu dłoń, a Henryk poczuł, jak wielki ciężar spada mu z barków. W tym momencie zrozumiał, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, ale możliwość dokonywania własnych wyborów. Po podpisaniu umowy Henryk i Agnieszka siedzieli w jego ulubionej restauracji w Starym Mieście, celebrując nowy początek. Tato, co będziesz robić z tymi pieniędzmi? Agnieszka zadała pytanie z ciekawością i troską. Myślę, że kupię sobie małe mieszkanie nad morzem, może w Gdyni. Henryk marzył o tym od lat, ale nigdy nie miał odwagi, żeby o tym głośno powiedzieć. A może będziesz podróżować po Europie, zwiedzać muzea i galerie? Córka patrzyła na ojca z nowym podziwem. Może tak zrobię, Agnieszka. Mam teraz czas i środki, żeby robić to, co sprawia mi radość. Jego głos był pełen nadziei i planów na przyszłość. Chcę, żebyś była częścią mojego nowego życia, ale na zasadach wzajemnego szacunku. Agnieszka skinęła głową, a jej oczy były pełne łez szczęścia. Miesiąc później Henryk wprowadził się do swojego nowego mieszkania w Gdyni, z widokiem na morze i zapachem słonej bryzy. Agnieszka pomagała mu rozpakowywać rzeczy, a jej mąż Marek, ku zaskoczeniu wszystkich, przeprosił za swoje wcześniejsze zachowanie. Panie Henryk, nie wiedziałem, kim pan jest. Przepraszam za wszystko. Jego słowa były szczere, a Henryk przyjął przeprosiny z godnością. Czasami wszyscy potrzebujemy drugiej szansy, Marku. Jego głos był pełen mądrości i wybaczenia. Agnieszka patrzyła na ojca z dumą, widząc, jak jego wielkoduszność wpływa na całą rodzinę. Tato, czy jesteś szczęśliwy? Zapytała, stojąc przy oknie z widokiem na morze. Jestem, córko. Po raz pierwszy od lat czuję, że żyję życiem, które sam wybrałem.
Henryk objął córkę, a w jego sercu panował spokój i zadowolenie. Za oknem słońce zachodziło nad morzem, malując niebo w odcienie złota i pomarańczy, symbolizując nowy, piękny rozdział w jego życiu.